No a teraz przechodzimy sobie do rozdziału, w którym zobaczycie Państwo, no właśnie ten kamień milowy, kiedy powstała Szwajcaria. Czyli mowa jest tu o Konstytucji Konfederacji Szwajcarskiej w tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku. W tysiąc osiemset czterdziestym siódmym roku wybuchła wojna domowa pomiędzy kantonami katolickimi i protestanckimi. Katolicy starali się nie dopuścić do wzmocnienia władzy centralnej, do czego dążyli rządzący wówczas przedstawiciele partii radykalnej. W wyniku miesięcznych walk zginęło około sto osób i był to ostatni poważniejszy konflikt zbrojny na terytorium Szwajcarii, sto siedemdziesiąt parę lat temu. Później kraj ten już nigdy nie zaznał grozy działań wojennych. W wyniku tych starć w tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku stworzono Konstytucję Federalną, której uchwalenie było przełomowym etapem w kształtowaniu systemu politycznego Szwajcarii. Utworzono wówczas system zarządzania państwem oparty na instrumentach demokracji bezpośredniej, konsekwentnie pozostawiając kwestie lokalne w gestii władz kantonalnych i gminnych. Państwo określiło w nowej konstytucji swój status jako neutralne wyznaniowo i przyjęło jednocześnie zasadę terytorialności, zgodnie z którą w wielojęzycznej Szwajcarii zostały uznane prawie wszystkie używane tam języki. Poszczególne wspólnoty językowe uzyskały prawo proporcjonalnej do swojej wielkości reprezentacji w politycznych instytucjach państwowych. W ten sposób pierwsze państwo oparte na instrumentach demokracji bezpośredniej w czasach nowożytnych stało się faktem. Nowa konstytucja składała się z preambuły i z trzech zasadniczych rozdziałów, które zawierały sto czternaście artykułów oraz przepisy przejściowe. Konfederacja Kantonów została zastąpiona oficjalnie federacją, a jej członkowie, czyli kantony, musieli zrezygnować z pewnej części niezależności, podporządkowując się dobrowolnie nowej władzy.
Nowa federacja, która zachowała tradycyjną nazwę Konfederacji, zobowiązywała się zapewnić jedność narodu szwajcarskiego, gwarantując utrzymanie porządku i pokoju wewnątrz kraju. W ten sposób, oprócz kompetencji w dziedzinie polityki zagranicznej, prawa wypowiadania wojny i zawierania pokoju, praw w dziedzinie organizacji wojska, praw celnych, poczty i systemu monetarnego, federacja gwarantowała sobie prawo interwencji w przypadku lokalnych konfliktów pomiędzy kantonami lub na wypadek ewentualnego zagrożenia wojną domową. Oprócz gwarancji niezależności w stosunku do zagranicy i pokoju wewnętrznego, federacja stawiała przed sobą dwa zasadnicze cele: ochronę praw i wolności kantonów oraz dążenie do ogólnego dobrobytu obywateli. W kompetencjach kantonów pozostały kwestie szkolnictwa, sądownictwa i ustawodawstwa oraz policji. Związek gwarantował wszystkim obywatelom wolność wyznania, słowa i stowarzyszeń oraz prawo do zgromadzeń. Istotne jest to, że federacja od początku istnienia stawała, stawiała sobie ambitny cel stworzenia narodu szwajcarskiego. W tym celu ustanowiono wolność zamieszkania, co oznaczało, że każdy obywatel nowo utworzonego państwa szwajcarskiego miał prawo wyboru miejsca zamieszkania na terytorium federacji bez ryzyka utraty swoich podstawowych praw. Jednakże największą innowacją wprowadzoną przez Konstytucję roku tysiąc osiemset czterdziestego ósmego było niewątpliwie ustanowienie ustawodawczych i wykonawczych organów władzy centralnej, czyli parlamentu, rządu i Trybunału Federalnego. Parlament, czyli Zgromadzenie Federalne, wybierane podczas wyborów powszechnych, składał się z dwóch izb. Rady Narodowej, która była reprezentantem narodu, i Rady Kantonów, po dwóch deputowanych z każdego kantonu. Ważną nowość stanowiła władza wykonawcza, czyli Rada Federalna, w skład której wchodziło siedmiu członków, czyli rząd, rząd Szwajcarii. Wchodziło siedmiu członków, reprezentantów różnych kantonów, ugrupowań politycznych, grup językowych i religijnych.
Pierwsza Rada Federalna, czyli rząd, została wybrana szesnastego grudnia tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku i przyjęła kolegialny system podejmowania decyzji. To jest niezwykle ważne, czyli rząd przyjął kolegialny system podejmowania decyzji. szóstego listopada tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku w Bernie, które to miasto zostało wybrane na siedzibę władz nowo utworzonego państwa, doszło po raz pierwszy do zgromadzenia się obu izb Parlamentu Federalnego. Do dzisiaj Berno traktowane jest jako miasto, siedziba władz federalnych, a nie jako stolica państwa w pełnym tego słowa znaczeniu. Słowo stolica wiąże się z dominacją, a Szwajcarzy nie tolerują dominujących elementów w życiu politycznym i społecznym. W Konstytucji Federalnej z tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku obok inicja-, e, instytucjonalizacji nowego porządku państwowego przewidziano również możliwość jej nowelizacji, oprócz obowiązkowego referendum konstytucyjnego. Wprowadzono możliwość zmian konstytucji przez inicjatywę ludową, a więc przez zwykłych obywateli. E, tutaj mm, wyjaśnienia, e, tych, tych modyfikacji, e, musimy dalej określić. Natomiast sam fakt tego referendum, to było referendum obowiązkowe, mm, określane w tej konstytucji szwajcarskiej mianem referendum obligatoryjnego, a referendum nieobowiązkowe mianem referendum fakultatywnego. I przechodzimy teraz do modyfikacji tej konstytucji w następnych latach. Proces centralizacji władzy i ograniczenia władzy kantonalnej na rzecz władzy federalnej nie przebiegał w Szwajcarii bez problemów. Konstytucje kantonalne nie mogły zawierać żadnych zapisów, które byłyby sprzeczne z nowym porządkiem federalnym i musiały być poddawane zmianom na żądanie większości obywateli. Konstytucje te, jak również konstytucja federalna, zostały w latach tysiąc osiemset czterdziestym ósmym do tysiąc osiemset siedemdziesiątym czwartym wielokrotnie poddawane rewizji. Najważniejsza z nich miała miejsce w tysiąc osiemset siedemdziesiątym czwartym roku, ale stanowiła mimo wielu zmian i poprawek kontynuację założeń ustrojowych z tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku.
Zmiany, które przyjęto w nowej ustawie zasadniczej, dotyczyły głównie przeniesienia niektórych uprawnień o charakterze gospodarczym z władz kantonalnych na władze federalne oraz umożliwienia unifikacji prawa cywilnego, głównie handlowego. Rewizja konstytucji w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym czwartym nie była rewizją całkowitą i zachowała podstawowe instytucje federalne, takie jak dwuizbowy parlament, Radę Federalną, czyli rząd, jak również normy dotyczące praw i wolności obywatelskich. Zmodyfikowana konstytucja zwiększyła kompetencje władz centralnych, szczególnie w kwestiach militarnych. Rząd federalny wziął na siebie odpowiedzialność za całość spraw związanych z wojskowością, jak również prawem handlowym. Federacja uzyskała duży wpływ na kwestie religijne, rozszerzono również kompetencje Tryban-, Trybunału Federalnego w sprawach konfliktów między kantonami a rządem centralnym. Najważniejszą zmianą konstytucji z tysiąc osiemset siedemdziesiątego czwartego roku było wprowadzenie referendum nieobowiązkowego, co wywarło wpływ na rozwój ustroju konstytucyjnego Szwajcarii i miało znaczące konsekwencje dla całego systemu politycznego. Poprawiona konstytucja dawała rządowi centralnemu istotne kompetencje, ale wprowadzenie w życie jego decyzji musiało być realizowane etapami, ponieważ władze musiały brać pod uwagę postawy i atmosferę, jaka panowała wśród obywateli biorących udział w referendach. Wniesione poprawki wprowadzające zwiększone kompetencje Rady Federalnej uwzględniały wprowadzenie wspólnoty waluty oraz zmiany wymuszone przez rozwój populacji i e, rewolucję przemysłową. Wprowadzono między innymi prawo do inicjatywy ustawodawczej dla obywateli, umożliwiające częściową zmianę konstytucji. Kolejna modyfikacja konstytucji miała miejsce w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Rozszerzono wówczas zakres inicjatywy ludowej, która odtąd miała na celu nie tylko przyjęcie nowej konstytucji, lecz także wniesienie pojedynczych poprawek konstytucyjnych.